Widzicie statek na budynku? Bo tu kiedyś było tsunami, zalało cały Amsterdam i akurat on się osunął z tym budynkiem, no i już został na nim, tak? Nie mogą go teraz ściągnąć, kosztuje to tak dużo, że zrobili z tego atrakcję turystyczną. No i właśnie tak już to pozostaje i będzie się prezentować, tak? No nie ma co tam się zmieniać za bardzo. Ładny statek. Ja kiedyś byłem piratem i zarabiałem na tym. Zarabiać nie zarabiają, bo ludzie, którzy tam wchodzą, chorują na choroby morskie, zaczynają chorować tam jest. Przez co bardziej zarabia na tym farmaceutologia, ponieważ pod tym jest apteka, pod tym sygnowana tym samym logo co statek i tam można kupić leki antywymiotne i anty właśnie powodziowe takie.
Antypowodziowe leki?
No antypowodziowe, bo ludzie się tam mogą zeszczać ze strachu, jak wchodzą na tak ogromne budynki.
Jezus Maria.